Ja chciałbym podziękować wszystkim drużynom, które brały udział w tej kolejnej już edycji Halowej Ligi Bemowskiej na sztucznej trawie. Mam nadzieję, że generalnie się podobało. Myślę, że każdy z poziomów rozgrywkowych był naprawdę emocjonujący i na każdym rzeczywiście rywalizacja była bardzo wyrównana. Że równie licznie jak tutaj na boiskach pod dachem spotkamy się również na wiosnę na naszych boiskach otwartych. W międzyczasie również oczywiście na zakończeniu sezonu. Dzięki uprzejme za zaufanie i do zobaczenia na wiosnę.
Nie chciałbym tutaj tworzyć żadnej kryptoreklamy, więc nie będę mówił wprost, jakie rozgrywki mam na myśli, aczkolwiek ze wszystkich formuł lig amatorskich, w jakich do tej pory braliśmy udział, Liga Bemowska oferuje zdecydowanie najwyższe standardy i to poziomem w tych rozgrywkach, zarówno sportowym, jak i poziomem organizacyjnym, a także rozrywkowym, jesteśmy najbardziej usatysfakcjonowani.
Jako Moszna skład występujemy w Lidze Bemowskiej od 5-6 sezonów i z pełnym przekonaniem mogę polecić ligę. Jest nam tutaj bardzo dobrze pod względem organizacyjnym i przede wszystkim dla mnie jako kapitana drużyny Moszny bardzo ważny jest klimat panujący na lidze. Według mnie jest najlepszy, gdziekolwiek spotkałem.